Reportaż Kuba-Miami, Ucieczki i powroty opowiada o Kubańczykach, którzy na najróżniejsze sposoby próbowali się wydostać z wyspy. O ludziach, którzy zbijali tratwy ze styropianu, z desek, z dentek od traktora i płynęli przez cieśninę florydzką po to, żeby dostać się do Miami. Chciałam poznać powody, dla których uciekają, przedstawić ich kubańską codzienność, zmaganie się z rzeczywistością, ale też opowiedzieć o ludziach, którzy mówią e, rewolucja to ja, yo soy Fidel, ja jestem Fidelem i nigdy w życiu nie wypłynę z tej Kuby. E, więc zachęcam Państwa bardzo, żeby poznać inną stronę wyspy, poznać ludzi, którzy myślą na najróżniejsze sposoby, a, i poznać właśnie Kubę, do której często wyjeżdżamy na wakacje, czy marzymy o tym, żeby pojechać tam właśnie w podróż e, wakacyjną, ale poznać ten kraj rzeczywiście od innej strony, nie tylko plaż Varadero, nie tylko salsy, cygar. Bardzo zachęcam i polecam się czytaniu.